Przy mikrofonie Kornel Wawrzyniak, a to jest Inny Punkt Widzenia. Program tygodnika Przegląd, w którym omawiamy najnowsze wydarzenia. Po drugiej stronie mikrofonu redaktor Robert Walenciak. Dzień dobry, Robercie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Kornelu.
I co? Wybory po wyborach, trochę wybory w trakcie, <laughs> czyli co o samorządowych wyborach sądzimy? Dzisiaj będziemy rozmawiali e, między sobą i z państwem. E, gdzieniegdzie wyniki doprowadziły do drugiej tury, dlatego jesteśmy trochę w trakcie. W innych miejscach wygrana poszczególnych kandydatów była zaś jednoznaczna. E, I wiesz, że było coś takiego w jednej miejscowości, że doszło do małżeńskiej sprzeczki i to, i to takiej dosyć brutalnej, bo była taka miejscowość, w której wyniki były porówno. Małżonkowie po ogłoszeniu tego, że będzie druga tura i że wyniki tak bardzo tam po ileś tam głosów równiusieńko, zaczęli się sprzeczać i żona zaatakowała mężczyznę, męża w sensie kością z zupy i brutalnie go zraniła.
Coś okropnego. No tak, ale tym się, <laughs> tym się mniej interesowałem. Myślę, że jeśli chodzi o te wybory, to one dzielą się na kilka, no, tak jak rozmawialiśmy tydzień temu, dzielą się na wiele rozmaitych wyborów, ale my skupmy się na tych, na politycznych, na tych, na wynikach do sejmików wojewódzkich, no i ewentualnie na walce o prezydenturę dużych miast. Sejmiki wojewódzkie. No co, co, to, co nas, to, to, co było niezwykle istotne i czego nie byliśmy w stanie przewidzieć do końca, to była frekwencja. Nie wiedzieliśmy, jaka ona będzie. Czy ona będzie mała, czy bardzo mała, bo do tego to się wszystko sprowadzało. Innymi słowy, czy część elektoratu, który głosował na partie demokratyczne w październiku, pójdzie do wyborów, czy też odpuści je sobie, uważając, że wszystko już jest załatwione. No, okazało się, że tak, tak, że tak rzeczywiście było, że ten elektorat sobie odpuścił, że nie dał się skusić na dogrywkę <laughs> i w związku z tym no, frekwencja była niziutka. Ja może podam proste, proste dane. W, w październiku siedemdziesiąt pięć procent Polaków, teraz pięćdziesiąt jeden procent, czyli w liczbach bezwzględnych w październiku mieliśmy dwadzieścia jeden milionów ludzi, którzy poszli do wyborów, teraz ledwie piętnaście. Słabo.
No myślę, że frekwencja była dość dużym zaskoczeniem, szczególnie dla rządzącej koalicji, tak? Bo tutaj dane są takie, że do wyborów nie poszli przede wszystkim ludzie młodzi. Mieliśmy więc dużo mniejszy udział wyborców młodszych, szczególnie w grupie osiemnaście dwadzieścia dziewięć, bo niewiele ponad trzydzieści osiem procent, a to oznacza, że o wynikach wyborów zdecydowały w samorządowych wyborach, czyli tych, o których mówimy, zadecydowały głosy elektoratu starszego, szczególnie w tej grupie około lat sześćdziesięciu, żeby było ciekawie.
Mhm.
No i Jest kilka, myślę, takich czynników, które decydują o tym, że no, te wybory samorządowe się po prostu nie cieszą um, dobrą, um, znaczy może tak, popularnością się nie cieszą um, z kilku powodów. Jednym z nich jest, mam wrażenie, to, że ten zryw, który był, um, tu nie powiem nic odkrywczego, ale zryw, który mieliśmy w październiku dwudziestego trzeciego roku, um, po prostu niektórym wystarczył. Ludzie doszli do tego, do tego momentu, że okej, zrobiliśmy swoje, był zryw, zmieniła się władza, a to, co się dzieje tutaj teraz na naszym podwórku, no to tak, to jest paradoksalne, bo to jest, mówiłeś o tym w zeszłym tygodniu w naszym podcaście, paradoksalne jest właśnie to, że ta władza jest nam na co dzień najbliższa i to ona decyduje o różnych, bardzo takich przekładających się na nasze życie codzienne kwestiach.
Mhm. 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 Mhm.
No ale z drugiej strony jest też tak, że źle się w Polsce nie żyje, bo ładne są chodniki, ścieżki rowerowe cały czas powstają, po chodnikach się chodzi, ścieżki są.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gorzej z tak zwanymi sławojkami, bo tutaj kilka razy na łamach przeglądów zresztą poruszano ten temat, że kiepsko jest akurat z toaletami, ale to inna kwestia. Więc ludziom pewien taki poziom wystarcza. Zmieniła się władza, jest okej. Więc mamy odhaczone dwie rzeczy.
Mhm.
I trzecia rzecz ciekawa, na którą można zwrócić uwagę, to jest to, że przecież w wyborach samorządowych nie uczestniczą wyborcy z zagranicy.
Mhm. Mhm. Nie.
Znaczy, no oczywiście paradoksalne byłoby, gdyby uczestniczyli.
Tak, no bardzo dziwne.
<laughs> To by było bardzo dziwne, ale to jest ponad pięćset tysięcy osób.
<laughs> Mhm. No tak, ale mieliśmy, poszły elektoraty twarde do, do tych wyborów. Mogę postawić tezę, że elektorat demokratyczny był bardziej zdemobilizowany. Uważał, że wszystko jest załatwione, nie ma po co walczyć, więc młodzież, zwłaszcza młodzież, nie, nie poszedł on do, do, do wyborów. No i teraz mamy tezę w tej chwili taką, to, to się przetacza przez, przez media, że PiS te wybory wygrał, że odniósł wielki sukces, że rachuby Donalda Tuska sczezły i no, chciałbym rozszyfrować te, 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 te opinie. Więc one moim zdaniem wynikają z rozdmuchanych oczekiwań, zbyt wielkich oczekiwań, które, które były przed wyborami, a te oczekiwania sprowadzały się do tego, że PiS zostanie zaorany, że dostanie jeden, jedno wygra, co najwyżej, znaczy wygra w jednym województwie podkarpackim, może w lubelskim i koniec. No, on tymczasem będzie miał władzę również w województwie świętokrzyskim, małopolskim, no i najprawdopodobniej podlaskim. To jest oczywiście mniej niż miał, bo PiS stracił łódzkie i mazowieckie, ale i śląskie, ale, ale, no, ale, no, ale więcej niż, niż obserwatorzy, dziennikarze, publicyści mu dawali. Dlatego ogłasza sukces. I teraz pytanie, dlaczego tak się stało? No, jest kilka elementów w moim przekonaniu, które się na to złożyły. Po pierwsze, proza życia. Otóż PiS w ostatnich miesiącach był zajęty sobą i to paradoksalnie, <laughs> a także stracił telewizję publiczną, i to paradoksalnie spowodowało, że PiSu było mniej w mediach. Więc nie, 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 nie mobilizował swoimi głupimi wystąpieniami przeciwników PiSu. Nie słyszeliśmy Macierewicza, nie słyszeliśmy Kaczyńskiego, tych jego opinii o świecie, o Polakach. W związku z tym
No tak jak się kiedyś ukrywało przed wyborami takie osoby jak Macierewicz czy nawet Kaczyński, to teraz wszyscy byli ukryci.
tak, Macierewicz, tak. No więc teraz on, oni teraz byli ukryci w sposób naturalny, więc te, tych kłamstw premiera byłego Morawieckiego też nie musieliśmy słuchać, więc znaczna część, to, to zdemobilizowało znaczną część wyborców, wyborców bloku, bloku demokratycznego.
Takiego nerwa nie mieli, mówiąc tak.
Tak jest. To jest pierwszy element. Drugi element, co było w telewizji, w mediach? No byli rolnicy demonstrujący. W związku z tym oni, oni demonstrowali, oni walczyli o byt, byt rolników, a władza nie potrafiła sobie z tym dać rady. W związku z tym zmobilizowani zosta, została, zmobilizowana została wieś, zmobilizowane zostały te województwa bliskie produkcji rolnej, no, w wielkim stopniu wyborcy, wyborcy PiSu. Oczywiście możemy mówić, że te sprawy wsi, sprawy rolnictwa to, to wszystko zabagnił PiS i, i komisarz Wojciechowski, to jest ich wina i oni zostawili ten, ten cały bałagan następcom. No ale ci następcy nie potrafili sobie przez wiele, wiele tygodni z tym dać rady.
Tu, tu ci wejdę w słowo, bo profesor Wuc na naszych łamach w pytaniu tygodnia mówił o tym, że pytaliśmy, czy sytuacja na wsi, sytuacja z rolnikami jakoś wpłynie na wyniki wyborów.
Mhm. Mhm.
No i profesor Wuc powiedział, że to zależy, kogo się za to obwini. Czy tych, którzy namieszali, czy tak. tych, którzy nie potrafią sobie z tym poradzić. No i wychodzi na to, że za sprawczość oceniono ekipę obecną, a nie poprzedników.
No. Tak jest. No więc i to, to widzimy zresztą, to widzimy zresztą w wynikach tych wyborów. Najbardziej zmobilizowane były województwa rolnicze. Wieś, z reguły tak jest, że frekwencja wyborcza jest dużo, dużo wyższa w miastach niż na wsi. To jest siedemdziesiąt do pięćdziesięciu. Teraz okazuje się, w tych wyborach samorządowych frekwencja na wsi była wyższa niż, niż w miastach. Więc to pokazuje, któ, któ, którzy wyborcy poszli, poszli, poszli do urn.
Ja ci jeszcze tylko jedną, bo to jest ciekawostka.
Mhm.
Dotarłem do takiego badania C B O S u.
w którym zapytano kilka tygodni temu, co Polacy sądzą o protestach rolników. I wychodzi, że osiemdziesiąt jeden procent Polaków popiera organizowane ostatnio w całym kraju protesty rolników, z czego połowa osób deklarowała nawet zdecydowane poparcie, tylko co siódmy badany, czyli piętnaście procent, był przeciwny.
No proszę, i teraz y, oczywiście y, pomijam sprawę organizatorów tych, tych, tych protestów, bo tam y, ludzi PiSu, nie, oni nie byli najważniejsi w tych, y, jeśli chodzi o grupę organizatorów. Oni stali gdzieś daleko, daleko. No ale y, śmietankę zebrał PiS. Dobrze, to jest kolejny. Kolejny element to jest, y, tak oceniam, y, słabość, ogólna słabość ekipy rządzącej. Dlaczego mówię ogólna słabość? Dlatego, że ten rząd jest, tak już też mówiliśmy to wielokrotnie, nierówny. Obok ministrów sprawnych, dobrych, są no, ministrowie przypadkowi. No, to nie mogło dobrze działać. To moszczenie się na stanowiskach, tych, te, te, ta gromada tych wiceministrów, no, to, to, nie, to, to okazało się złe, to wyborcy wychwycili. No i kłótnia, to, to o, o czym trzeba powiedzieć, bo to jest równie, to, to jest jeden, jedna też z głównych przyczyn, kłótnia w obozie rządzącym. My też nie mieliśmy złudzeń, wiedzieliśmy, że do tej kłótni dojdzie, dlatego że zbyt wielkie tam są różnice w gronie tych trzech ugrupowań. Zbyt duże i kłótnia musiała nastąpić.
A te trzy ugrupowania składają się jeszcze z mniejszych tak naprawdę.
Jeszcze z mniejszych.
Jakby tak popatrzeć na to, to to jest z jedenaście pewnie ugrupowań.
Tak jest. Pewnie jest jedenaście ugrupowań i każdy walczy o swoje miejsce, każdy się rozpycha, a nie, nie zostały zbudowane mechanizmy, które by to jakoś mogły tę kłótnię w cywilizowane ścieżki.
Jest za dużo elementów. To jest tak, że patchwork to jest taka, można powiedzieć, że patchwork jest jeszcze sztuką, kiedy jest <laughs> kilka elementów i masz ładną narzutę, no ale to już jest cerowanie skarpety.
Kłótnia, kłótnia była też efektem pewnych rachub politycznych. Otóż, ponieważ Hołownia ma ambicje prezydenckie, no nie chciał wejść w koalicję z, z Platformą. No, a ponieważ Platforma nie chciała być zepchnięta na lewo, nie chciała wejść w koalicję z Lewicą. Zresztą Tusk ma takie ochotę ewidentną zmarginalizować Lewicę, zmarginalizować Czarzastego.
Wyniki, wyniki wyborów w Warszawie doskonale pokazują, na co chrapkę ma Platforma, jeśli chodzi o ten elektorat lewicowy, bo tutaj użyję takiego trochę pogardliwego określenia, ale ta kawiarniana lewica, kawiorowa lewica, no dała jednoznaczną wygraną, mimo tam całkiem niezłego wyniku Magdaleny Biejat, no ale jednak prawie tam pięćdziesiąt procent, a, a naście to, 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 to nie ma startu.
Mhm. Tak. Mhm.
W każdym razie no widać, że to jest pewien taki patent Tuska na podkradanie tego elektoratu.
Tak. To zdecydowanie. To jest krok po kroku.
To jest ta lewica bardziej taka światopoglądowa na zasadzie chcemy mieć aborcję, chcemy mieć dużo innych rzeczy.
Mhm.
nazwijmy to, że takiego luzu e, światopoglądowego i to tyle.
I to tyle. No więc,
I to tyle. Ale to Platforma zamiata cały czas.
więc Tusk krok po kroku morduje lewicę i ona, i no, Czarzasty z Biedroniem są bezradni, tutaj popełniają błędy, o których ja sam pisałem parokrotnie i, i oddają, oddają, oddają pole. No dobrze, ale ponieważ e, <laughs> mamy taką sytuację, ci wszyscy e, ludzie no, bronią się, no to, to, to spowodowało awanturę wewnątrz koalicji, te, te osławione słowa posłanki Żukowskiej, szefowej klubu Lewicy, do marszałka Hołowni, no to, to wzbudziło taki chaos i niesmak. W związku z tym koalicja poszła do wyborów pokłócona, ciężko, poobrażana i to w dużym stopniu zdemobilizowało jej wyborców. No, spowodowało takie poczucie, na przykład u kobiet, że ich sprawy zostały gdzieś tam zapomniane, odpuszczone, że tym się nikt nie zajmuje, a jeżeli się zajmuje, to w atmosferze awantury, kłótni i, i tego wszystkiego. Zresztą no, Sejm, gdy rozmawiamy, rozmawiamy jeszcze przed obradami Sejmu, no Sejm pokaże, w jakim, w jakim to wszystko jest, jest stanie.
Tu ci się wtrącę, bo ja niedaleko Sejmu często się przechadzam.
Mhm. Mhm.
Wczoraj przechodziłem akurat odebrać paczkę z paczkomatu i jeździł cały dzień tuż pod Sejmem, pod wjazdem do Sejmu, jeździł samochód z przyczepą z takim ogromnym plakatem Szymon, osiemdziesiąt kilka procent wyborców opowiada się za aborcją.
Mhm. Zabór.
Przypominamy ci to.
Przypominamy. No, no, część, część, większość, większość, więc, więc jest sytuacja, jaka jest i, i w związku z tym to, te wszystkie elementy, duże, drobne, one, one odebrały, odebrały procenty, odebrały głosy koalicji rządzącej.
Taki mniej więcej jest klimat. Na, na, na rogu było jeszcze kółko modlitewne, ale to już...
No i, i mamy taką sytuację, jaką mamy, to znaczy mamy wielką mobilizację wsi, mamy klęskę PiSu w miastach, w Krakowie kandydat PiSu nie wszedł do drugiej tury, we Wrocławiu nie wszedł do drugiej tury, w Warszawie zdobył osiemnaście procent, odpadł już na starcie, więc mamy, czyli gigantyczna klęska, no ale duży sukces, wielki sukces na wsi. Co można, możemy też powiedzieć, że jest to też porażka P S L-u, Trzeciej Drogi, która nie potrafi o wyborców na wsi zawalczyć. No a jeśli chodzi o lewicę, no też lewica zawsze mówimy, są to sprawy światopoglądowe plus sprawy społeczne. No jeśli chodzi o sprawy światopoglądowe, lewica tu w miarę odrabia te, te, tę lekcję, to w sprawach społecznych jest, jest klęska. No, cztery procent robotników głosuje na lewicę. To jest ostatnia, więcej głosuje na, nawet na Konfederację ludzi z tej grupy zawodowej niż, niż, niż na lewicę. Więc o czym to mówimy? Jest to coś niebywałego, by partia, która, która chciałaby reprezentować interesy robotników, również interesy robotników, jest przez nich wyjątkowo nieceniona, nie, nieszanowana. Ostatnia jest ostatnią w tej grupie w, w wyborze. Jest ostatnim wyborem dla tej grupy.
Ja bym się jeszcze na chwilę cofnął do y, zabawy y, procentami y, a propos wygranej y, lub przegranej poszczególnych partii, bo z jednej strony mówimy tak, koalicja y, przegrała, y, nie posłużyło jej to, że się rozłamała, no ale z drugiej strony no jednak mamy trzydzieści procent Platformy, koalicji i naście procent Trzeciej Drogi, to razem daje ponad czterdzieści.
Mhm. No tak, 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 tak. No ja mam, mam, mam te, te dane, bo się z nimi zapoznałem. Wszystko zależy od tego, jak liczymy. No, znaczy, czy dodajemy głosy, czy, czy nie.
Czy, czy my ich dodajemy, czy nie? Bo to jest też i, i chciałbym zaznaczyć, że jednak jest inna specyfika władzy samorządowej i tego, jak to wszystko się dzieje w samorządach, a inaczej dzieje się w Sejmie.
Tak. <laughs> No to, to może, to ja może, może coś powiem takiego, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim na PiS głosowało siedem milionów sześćset tysięcy obywateli, a teraz w wyborach tych samorząd-, samorządowych dla sejmików wojewódzkich cztery miliony dziewięćset. No to można powiedzieć, że dwa miliony siedemset tysięcy wyborców PiS stracił. No a na Platformę było sześć milionów sześćset tysięcy w dwa tysiące dwudziestym trzecim, teraz jest cztery miliony czterysta, więc można powiedzieć, że ponad dwa miliony Platforma straciła i, i tak dalej, i tak dalej. Ale możemy też sumować, więc głosy Platformy, Platformy Trzeciej Drogi i Nowej Lewicy to jest, to jest pięćdziesiąt dwa procent, a, które, które się zderza z trzydziestoma paroma procentami wyborców PiSu. Tak wygląda rzeczywistość realna. No ale jest rzeczywistość jeszcze polityczna, rzeczywistość symboliczna i ona, ona się zderza z pewnymi oczekiwaniami. Oczekiwania były takie, nie my je głosiliśmy, to, to z, z pewnym zawodowym zadowoleniem to mogę, mogę stwierdzić. Nie my je głosiliśmy. Były takie, że PiS zostanie zaorany, no a on nie został zaorany. Co więcej, to, że nie został zaorany, powoduje najważniejszą rzecz, że w tej chwili on jest jedyną alternatywą dla obecnego układu rządzącego. Jedyną, nie ma innej. Nie Konfederacja, bo Konfederacja jeszcze jest za słaba, musi...
Sugerujesz, że teraz PiS przejmie strategię dawną Platformy, czyli będzie anty, antykoalicją rządzącą, tak jak kiedyś Platforma była antypisem.
Tak, tak, zdecydowanie. Tak, tak, zdecydowanie PiS, wiatr dmuchnął w żagle PiSu, dlatego że to jest jedyna alternatywa. Więc oczywiście My, to jest niebezpieczne dla Konfederacji, dlatego że to może w dłuższej perspektywie zabierać jej wyborców i Konfederacja musi ten temat przepracować.
Wiesz co, ale z drugiej strony tak rozmawiamy o tym, że Konfederację ruszy to, ruszy tamto długofalowo, ale cały czas w okolicach tych ośmiu procent są, które by wybory nie były.
No tak. No tak, ale oni nie chcą być sześć do ośmiu procent, oni chcą wskoczyć na kilkanaście procent, na dwucyfrówkę trwale, prawda?
No, no chciałoby się, no.
Więc, no, a mogą żywić się tylko wyborcami w zasadzie teraz, tylko głównie, głównie wyborcami PiSu. No i jest to groźne również dla Lewicy. Lewica musi przepracować, przepracować swoją sytuację. To jest temat na długą rozmowę, na pewno nie na dzisiaj, ale obecna sytuacja, to trwanie jedną nogą w koalicji, a drugą gdzieś tam obok, tą razemową, nic jej nie daje. Jest to po prostu sytuacja taka, że w kolejnych wyborach będzie traciła na rzecz partii, partii Tuska.
A nie myślisz, że to jest przez pewien brak takiej spójności po prostu na lewicy? Mówi się, że lewica jest kobietą, a to czemu lewica nie ma liderki?
Nie ma liderki. No, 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 myślę, że w dzisiejszej, w dzisiejszej polityce, kiedy osobowość lidera jest tak istotna, rzeczywiście brak nie tyle nawet wyrazistego, co takiego lidera, któremu moglibyśmy zaufać, którego, które, którego wyborcy lewicy by, któremu by wierzyli, którego by szanowali, no jest, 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 to, to, tu jest, tu jest rzeczywiście kłopotem. To, to jest kłopotem. Można dużo powiedzieć o tym, że Robert Biedroń ma dużo wdzięku i no jest, jest miły, sympatyczny. Można mówić dużo o pewnej takiej skuteczności w rozgrywkach partyjnych Włodzimierza Czarzastego, no ale to jest wszystko, to jest wszystko za mało. No. To, że ktoś się ładnie uśmiecha albo ktoś, że kogoś potrafi wykiwać, no to jest, to jest za mało.
To kiwanie, myślę, elektoratowi też się wcale tak dobrze nie kojarzy, to...
No ale elektorat jest dwudziestoprocentowy, nie ma swojego lidera, no a z drugiej strony sam jestem ciekaw, jak długo ten elektorat będzie znosił głosowanie na Platformę, bo Platforma jest jego głównym wyborem, kiedy z tej Platformy de facto nic nie, nie dostaje. Więc no tak, to jest takie w jedną stronę. No, my dajemy, a niewiele dostajemy. Więc tu, tu jest ten kłopot, jeśli chodzi o ludzi o poglądach lewicowych. No i zobaczymy, jak lewica to, to przetrawi, jak, jak to przebuduje. Czy, czy, czy no coś się zdarzy takiego, że jej postulaty będą wreszcie, będą wreszcie realizowane. Natomiast Jest jedna rzecz, o której musimy jeszcze powiedzieć na, na zakończenie. Tusk stoi przed wyborem w tej chwili. On wie, że próbując zamordować lewicę w tych wyborach, odrzucając, odrzucając koalicję z, z lewicą, zagrał za wysoko. To spowodowało to, że PiS dobrze się czuje i PiS, PiS obronił te, te kilka sejmików. W związku z tym może udawać, że jest, że jest, że jest dla PiSu dobrze. To jest jedna rzecz. On będzie musiał coś zrobić. Będzie musiał zrobić porządek w tej koalicji. Na nowo, go, na nowo koalicję przebudować. Jak to zrobi? Tego nie wiemy. No wiemy, że ma kilka rozwiązań. I takie odnoszę wrażenie, że, <laughs> że dojdzie, bo, bo mówi tak, chce, chce zmieniać rząd. Mówi, że no, trzeba tutaj rząd do, dokonać pewnych korekt ministerialnych. No to jest, to jest takie mieszanie w zupie. No, nie, nie sądzę, by to przy, przyniosło wie, wiele. Ale z drugiej strony mówi też, i to mówił przed wyborami, że trzeba bardziej energicznie rozliczać to, ten dawny PiS, to złodziejstwo, to wszystko, co tam się działo, to, to ludzie nie mogą o tym zapomnieć. No zobaczymy. Ale to też jest zapowiedź twardej gry, powrotu do państwa takiego wysokooktanowego, którego mieliśmy w czasach PiSu. I tego, tego, no, nie wiem, czy się tego obawiam. Chyba się tego obawiam, bo nie chciałbym partii, państwa wysoko, wysokooktanowego, a wszystko ku temu zmierza, zwłaszcza że Jarosław Kaczyński, którego wszyscy już kładli do politycznego grobu, wstał z tej trumny, otrzepał się i atakuje. <laughs>
Ja mam jeszcze inną rzecz, bo, bo na koniec, bo rozmawiamy o takich różnych alternatywnych rzeczach teraz.
Tak.
Okazuje się, że PiS się stał alternatywą dla tej koalicji, jedyną i tak dalej.
No tak, tak.
No więc już jak bawimy się w alternatywną rzeczywistość, to pomyślałem sobie tak, czy Platforma, a raczej koalicja rządząca, nie stanie się w kontekście tego, jak rozłożyły się wyniki wyborów, PiSem. W sensie podcinania skrzydeł samorządom dzięki decyzjom na stopie centralnej. Pamiętasz, jak przez osiem lat wszystkie samorządy, które były niezależne od PiSu, dostawały po uszach.
Mhm. Tak. Tak.
Świetnym przykładem było Trójmiasto.
Tak. Tak, oczywiście.
Pan prezydent Szczurek już nie będzie prezydentem Szczurkiem Gdyni, bo jako jedyny nie dogryzał PiSowi, więc zaczął w pewnym momencie dostawać swój kawałek tortu.
Szczurkiem te. <laughs> Mhm.
Sopot i, i Gdańsk na tym cierpiał, ale było tak w wielu samorządach, mniejszych i większych, które były niezależne od PiSu.
Mhm.
I teraz jest pytanie, czy koalicja rządząca przypadkiem nie zrobi takiej samej sztuczki, czyli po prostu nie, nie będzie dawała odpowiedniego kawałka tortu tym gminom, tym samorządom, żeby pokazać, ha, widzicie, tak żeście zagłosowali nie na nas, no jest słabo, jest kiepsko im idzie. Bo to w domyśle jest tak, że kiepsko im idzie, a bez pieniędzy będzie szło kiepsko.
Mam nadzieję, że tak. Ma, mam, na,
Tylko to ze szkodą dla wszystkich obywateli jest oczywiście.
mam nadzieję, że tak nie będzie. Natomiast, natomiast mam w stu procentach pewność taką, że te wszystkie, że nie, że te wszystkie, że tak będzie gadane.
Też mam taką nadzieję, że tak będzie.
To znaczy, że te wszystkie samorządy pisowskie będą wystawiały gigantyczne rachunki, będą krzyczały, krzyczały o wiele za, za wysokie, będą krzyczały, proszę bardzo, jak to jesteśmy gnębieni przez zły PiS. No to, to jest metoda PiSu, o której już zapominamy powoli, ale która, która przecież była praktykowana, że wszyscy wokół źli, wszyscy na nas dybią, wszyscy nam też zazdroszczą, bo, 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 no ale ogólnie jest to taka, taka tworzenie takie, tak, tak, takiego zamkniętej twierdzy, oblęż-, syndromu oblężonej twierdzy, tak, tak PiS, PiS budował. I teraz oczywiście te kawałki Polski, które, które, którymi będzie dalej zarządzał w samorządach, czyli na, na wschodzie, Podkarpacie, Lubelszczyzna, województwo małopolskie, świętokrzyskie, tam będzie, mając te, te swoje przyczółki, będzie dalej tworzył taki syndrom oblężonej twierdzy, skrzywdzenia, poniżania. No tak, tak, tak ten PiS, tak ten PiS ma, niczego innego się po nim nie spodziewam.
To był, proszę Państwa, Robert Walenciak, ja nazywam się Kornel Wawrzyniak, a to był Inny Punkt Widzenia, program Tygodnika Przegląd, w którym omawiamy najnowsze wydarzenia. Zapraszamy do kiosków i na naszą stronę internetową tygodnik przegląd kropka p l, gdzie można wykupić dostęp do e-prenumeraty i naszego obszernego archiwum. A dzisiaj dziękujemy za uwagę i do usłyszenia za tydzień.
Dziękujemy, zapraszamy za tydzień.